Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj na lekcji wychowania fizycznego mamy biatlon, czyli biegamy i strzelamy. Oczywiście nie startujemy na nartach, natomiast startujemy na własnych nogach, a mamy bardzo fajne konkurencje strzeleckie i się liczy też, kto dobrze trafia. Do finału doszły dwie osoby. Mateusz i Kuba Cimoszuk. Poproszę bardzo, papier, kamień, nożyce. Kto z was pierwszy zaczyna?
Trzy, cztery.
Dobra. Kuba, chcesz pierwszy czy drugi?
Pierwszy.
Pierwszy będziesz, dobra. Zapraszam sędziego głównego, Ma- Max będzie sędzią, o podejście do linii startu. Kuba, przygotuj się i z tych dwóch wyłonimy zwycięzcę.
Trzy, cztery. Dawaj!
Bez karnych.
Bez.
Minuta siedem.
O!
O!
Idealnie minuta tego.